Już jest piąty dailyvlog. Jedziemy właśnie do sklepu po odbiór kamerki na kask. I zaraz wrócimy pod garaż i będziemy próbować ją montować na kask. I ogólnie za niedługo, może już nawet jutro jakiegoś motovloga nagram pierwszego, zobaczymy jak ogarnę sobie tylko jakiś sprzęt do nagrywania i mikrofon. Mikrofon będę miał w studiu, więc może jeszcze dzisiaj po niego podjadę. Zobaczymy. Na razie teraz do sklepu lecimy. Mamy. Odebrałem. I zaraz jeszcze pojedziemy na myjnię, umyję trochę samochód i będziemy jechać to powoli montować. Dobra. Mamy, kamereczka jest piękna, ładna. Ogólnie tutaj mamy, coś tam mamy. Znaczy inaczej tak, ja sobie ją rozpakuję i wam pokażę. Taki z ziemi, ale jest. Co tu mamy? Mamy nalepki, mamy też uchwyt, mamy, ogólnie mamy tak, kabelek potrzebny i wszelkiego rodzaju uchwyty na kierownicę, na kask i w ogóle. No i karta gwarancyjna, instrukcja i mamy kamerkę. To ja ją zaraz sobie ogarnę. Zwykle nic nie może pójść prosto i mam lekki problem. Kamerka. Znaczy ja wiedziałem, że nie może być tutaj. O, tutaj jest, to chodzi powietrze, ale nie wiem teraz, gdzie ją umiejscowić. Tu, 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 czy tu, bo no nie wiem. I będę kombinował. Tak czy inaczej jest nienaładowana. Muszę ten akumulator naładować i dopiero sobie ją ogarnę. Jestem cały już mokry na głowie prawie, bo zetka zgasła. Chyba ją jednak oddam do mechanika, żeby ją wyregulował czy coś, czy w ogóle przeglądał, o co tutaj chodzi. Też się chwilę bawiłem z tym gaźnikiem, ale to nie ma sensu. Może ją oddam do mechanika, niech ją ustawi i będzie po robocie. A w sprawie kamerki. Kamerka będzie tutaj umiejscowiona, gdzie jest ta nalepka. Ale jeszcze nie ustawiłem, ze względu na to, że i tak muszę naładować, wsadzić kartę i tak bym jej teraz nie używał. To piątek, piąteczek, więc będzie jakiś stream pewnie. Jak nie jutro, to na bank w sobotę będzie. No i trzeba się zbierać powoli do garażu już.
No, przydałoby się już jechać. DailyVlog składa się z paru dni, będzie się składał. Wyjdzie w sobotę. Jest dzisiaj piątek, wczoraj to co było wcześniej jest z czwartku, dzisiaj jest piątek, jutro sobota, jutro wleci, bo nie chce mi się dodawać filmów po 2 minuty, więc... Lola i w sobotę będzie live. Jak na razie to prowadzę. Oj, nie może złapać ostrość. Live'ik będzie, jeszcze raz powiem, w sobotę. I też jakoś wieczorkiem pewnie jest. Nie wiem, jak to oglądacie, to i tak już się pewnie jest w trakcie live, albo już nawet i po. Więc spoko. Mamy teraz na szybko gaźnik. Świeca została wymieniona na nową. Gaźnik zaraz będzie już ustawiony. Będzie picobello. I już zamontowałem miejsce, mam na kamerkę. Oto ze względu, że tu nie mogę, tutaj nie za bardzo, stwierdziłem, że kamerka będzie tutaj, tak z boku. Jest przyczepiony haczyk, niech sobie ten klej, co tutaj był, niech sobie wyschnie porządnie i tak dzisiaj już używać nie będę. I no, za niedługo będą motovlogi, tak jak na Instagramie chcieliście, tak będą. Zazwyczaj nie staram się używać klimatyzacji, bo zawsze, i nieważne czy jestem swoim, czy nie swoim, zawsze po używaniu klimatyzacji ja już zaczynam być przeziębiony, ale jest dzisiaj, nie wiem, ponad 30 stopni, inaczej się nie da. Bo ja wiem, że tego będę żałował, ale jak tutaj jechać? Strasznie gorąco, strasznie. Ze mnie już się leje, dosłownie leje. Co z tego, że w samochodzie chłodno, fajnie, jak wychodzę na dwór i fala upałów. DailyVlog będzie z paru dni, czwartek, piątek, sobota, dzisiaj jest sobota, zaraz właśnie zaczynamy live'a i niedziela, jednak to będzie z niedzieli, bo już nie zdążę skleić, a zresztą to i tak będzie krótki, to niech leci coś dłuższego, więc to będzie po prostu już czwartek, piątek, sobota, niedziela. Z 4 dni będzie live, więc, znaczy dailyvlog. A tutaj zaraz zaczynamy live'a i już piszecie tutaj. Kiedy lol, dawaj medium i tak dalej. Summa summarum chcecie, żeby najpierw medium był. Będzie dailyvlog z podsumowaniem w sumie tego tygodnia. Taki od czwartku do niedzieli. Cały dzień, całe te dni to się leniwiłem, więc nic takiego się nie działo nawet. Niedzielę, godzina jest 18:30. Jeszcze sobie pojeżdżę chwilę na motorku. Na chwilę dosłownie, bo jutro już muszę wstawać. I tyle. To w sumie zlepek jest od czwartek, piątek, sobota i dzisiaj niedziela. Więc jeśli ogląda to Xech, wczoraj na live'ie był, też nagrywa na YouTubie, odsyłam, mogę go odesłać na jego kanał. Znaczy nagrywa live'y, daje z medium. To pomógł mi wczoraj dużo, w sumie jak i inni ten widzowie, ale tutaj też przede wszystkim mi wczoraj pomógł w SMS, FMS-em, z kasą i w ogóle. Więc dzięki jeszcze raz. I co? Bardziej mnie śmieszy to, że teraz Tyle przypadków zachorowań jest. No, przebiło to już wszystko. Jakiś pseudowirus, jakaś pseudopandemia. Chcą pogrążyć gospodarkę, żeby ludzie się w ogóle cieszyli, że pracują. Zostali niektórzy zwolnieni z pracy, ale co? Będą się cieszyć, pójdą za jakieś marne pieniądze gdzie indziej robić, a będą się cieszyć, że w ogóle ta praca jest, nie? Bo za dobrze, trzeba to wszystko zniszczyć. Wirus istnieje od lat 60. Nawet bym podesłał, ale nie pamiętam, jakiś tam lekarz się wypowiadał na ten temat. Od lat 60. tylko pod inną nazwą i on nie jest wcale tak groźny, jak twierdzą w telewizjach. Kto nie ogląda telewizji, ten nie choruje, proste, no jak nie powiem co. I no i to tyle, no to jest kurwa głupota jakaś. Ślepo, ja nie mówię, że on nie istnieje, bo on istnieje, ale nie na taką skalę, kurwa, jak podają i będą przybijać każdemu łatkę, że kurwa na koronawirusa, nie? To jest kurwa głupota. Ja nie nagrywam vlogów, bo ja pracuję, a nie nagrywam vlogi, więc to tyle by było z tego tematu i to taki zlepek jest, mówię, paru dni, tam streamy były, nie streamy, więc w sumie na tym bardziej siedziałem. No ale stwierdziłem, że taki zlepek dam, takie jakby podsumowanie tygodnia, bo tydzień był spoko. I tak jak mówiłem wcześniej, kupiłem sobie nową świecę, tutaj jest stara. Pokażę wam, jak ona w ogóle wygląda. W tej minucie i tak już nikt nie ogląda, ale pokażę. O. O. Strasznie okopcona, bo był źle gaźnik wyregulowany. I jest strasznie okopcona, już jest dobrze. Co, idziemy się przejechać, a ja was zapraszam na jutrzejszego vloga, tam się już coś pokażę i strzałeczka.